Po raz pierwszy w Chrzanowie świętujemy Dzień Gier Planszowych. Razem z firmą Morigal postanowiliśmy Wam przekazać ponad 200 tytułów gier w naszej wypożyczalni, żebyście mogli w nie zagrać. Razem z naszymi partnerami Egmont, Portal Games, G3 czy Rebel. W naszej wypożyczalni w stosie ponad 200 tytułów znajdzie się coś dla każdego. Dla kogoś, kto jest mały i dla kogoś, kto jest duży. Gry familijne, strategiczne, przygodowe.
2 dni grania. Między innymi organizowane były turnieje do eliminacji Mistrzostw Polski w grze Neuroshima Hex. Mieliśmy też turnieje dla wydawnictw, które organizujemy cyklicznie przy okazji takiego wydarzenia, między innymi G3, Rebel, Granna. Gramy oczywiście również w inne tytuły, a takim najważniejszym produktem są właśnie gry planszowe i karciane. W ramach gier karcianych rozgrywamy turnieje w grze Magic the Gathering, w grze Pokémon. Rozgrywaliśmy różne typy turniejów w ramach graciarni. Były to turnieje zarówno przeznaczone dla graczy, którzy posiadają swoje talie, jak i dla graczy, którzy ich nie mają. Oni wtedy przychodzą i z losowych kart, które dostają w dniu turnieju, składają deck, którym grają. Generalnie są to gracze, którzy nie pochodzą z Chrzanowa. Mamy tylko dwóch graczy, którzy byli do tej pory właśnie graczami z Chrzanowa. A tak to są to przyjezdne osoby: Kraków, Katowice, Tychy, Gliwice.
Na warsztaty malowania figurek można było zapisać się poprzez kliknięcie w link na naszym wydarzeniu. Tam pojawiał się formularz, który należało wypełnić, a potem po prostu przyjść na nasze wydarzenie.
Ogólnie malowanie figurek nie jest takie trudne. Na start wystarczy mieć dużo cierpliwości. Taki podstawowy zestaw nie jest drogi i dostarcza od razu pędzelek, potrzebne farbki i kilka modeli. Czyli tak naprawdę możemy za niewielką kwotę zobaczyć, czy to hobby nam się spodoba, ponieważ wiadomo, że im idziemy dalej, tym troszeczkę więcej trzeba byłoby na to wydać. Tak naprawdę każdy, kto nie malował nigdy, może szybko się nauczyć. Wystarczy powolutku, cierpliwie wymalować konkretne warstwy, odczekać, aż farba trochę wyschnie i jedziemy dalej ze szczegółami. Jeżeli chcemy się trzymać kanonu, no to możemy z internetu ściągnąć, jak takie figurki wyglądają już pomalowane, ale też przy takich akurat warsztatach zwykle skupiamy się na tym, żeby osoba, która zaczyna malować, malowała na takich kolorach, jakie chce, żeby to ją bardziej zachęciło. Bardziej skupiamy się na tym, żeby mieć takie dwa rodzaje pędzli. Jeden pędzel właśnie taki bardziej z szerokim włosiem do podstawowego malowania, drugi jest taki bardziej do szpica idącym, żeby te szczegóły trafić, ale też przydaje się lupa i przede wszystkim bardzo dobre światło, bo tak naprawdę jeżeli nie mamy dobrego światła, ciężko zauważyć niektóre szczegóły.
Nasze wydarzenie wspiera sponsor Dancake Polonia Spółka z o.o.
Dziękujemy im za to wsparcie. Dzięki temu nasze wydarzenie jest za symboliczną dyszkę, a atrakcje są bezpłatne.
Bardzo się cieszymy, że wspólnie razem z Moksirem możemy kolejny event zorganizować. Niebanalny, wyjątkowy, bo Dzień Gier Planszowych. Cieszymy się, że możemy wyciągnąć dzieci sprzed monitorów, przed komputerów, przed tabletem i tutaj zaprosić ich do gry. Fajne jest w tym evencie to, że te dzieci wychodzą z domu, wychodzą. Jest to szansa na poznanie nowych kolegów, koleżanek, na integrację i rozwijanie swojego umysłu.
Dodatkową atrakcją jest wygranie gier. Każdy z uczestników dostał opaskę, która ma unikalny numer i dzięki niemu mógł zdobyć nagrodę. GRAciarnia to pierwsze wydarzenie tego typu w dużej skali. Wcześniej odbywały się warsztaty w naszym Domu Kultury. Mamy nadzieję, że spodobała Wam się ta formuła i spotkamy się w przyszłym roku.